Cześć! <laughs> Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku z Heroesików piątych. Eee, I na sam start możecie zauważyć, że coś się tutaj podziało. Eee, ano się podziało i to dość sporo, słuchajcie, od poprzedniego materiału. Eee, stąd też wynika opóźnienie tego materiału, że on ląduje troszeczkę później na YouTubie, ale po prostu zajęło mi wciul, naprawdę wciul czasu dojście do tego etapu, na którym jestem. E, mianowicie w tym momencie kończymy sobie już mapę. Teraz wow, jak to się stało, że kończymy, jak jeszcze przed chwilą zdobyłem mu ten zamek, czy ten zamek? Któryś z tych zamków mu dopiero co przecież zdobyłem na poprzednim materiale i musiałem się bronić. E, i atakowałem mnie w ogóle z każdej strony, byłem w dupie, w dupie i w dupie jeszcze raz. Trzy razy w dupie byłem. <laughs> Słuchajcie, zajęło mi to naprawdę długo. E, dużo czasu mi to zajęło. E, mega dużo e, zapisów gry, e, mega dużo podejść. E, ale udało się wreszcie. Słuchajcie, kluczowym było e, kluczowym było przyjmowanie uderzeń na zamki e, i powtarzanie do momentu, kiedy nie zdążyliśmy mu zabić wroga, kiedy mu z-, znaczy bohatera. Kiedy udało nam się zabić bohatera wroga, od razu było łatwiej, nie? I to było kluczowe, więc po prostu trzeba było zaciągać swoim, moim bohaterem, albo Raelagiem najczęściej, albo Shadią. Dobrze mówię? Shadią? Dokładnie. Albo tym, albo tym zaciągać wrogów pod zamek, sprowokować ich do zaatakowania zamku yy, i po prostu rozwalenie jego bohaterów. Yy, po takich kilku oblężeniach udało mi się wyjść na powierzchnię. I wtedy na powierzchni udało mi się wreszcie połączyć armię już w jedną. Trochę Shadią też sobie poekspiłem, ma siedemnasty poziom. E, wygląda w ten sposób i Shadia zrobiła coś mega zajebistego, e, bo nią, słuchajcie, udało mi się wbić do pierwszej Smoczej Utopii, po drugie do tego grobowca magów, czy coś takiego. E, i Shadia ma teraz coś mega, mega zajebistego. Czemu tylko to jest? Halo? Ej, czary mi się zjebały. No daję wam rękę, naprawdę daję sobie rękę uciąć, przecież ona miała tyle czarów. Co się stało? A Raelag? Jak wyglądają twoje czary? No ty masz wszystkie normalnie. Ej, no to się czuję co najmniej oszukany, słuchajcie. E, Raelagiem mi siadł rozkład i przez to mam grupowy rozkład teraz. Ale Shadią, no kurczę, serio, Shadią przecież miałem wampiryzm.
Ale ja nie mam... Nie no, mam lepszą magię mroku. Chyba że nie mogłem się tego nauczyć. Pamiętam, że mi z grobowca magów wyskoczył na pewno wampiryzm. I co było mega zajebiste. Z tego mi wsiadło wskrzeszenie z magii światła i myślałem, że po prostu w grobowcu magów, nieważne jaką magię posiadamy, jesteśmy się w stanie tego nauczyć, ale <laughs> chyba na to wychodzi, że, że nie. No trudno, słuchajcie, tak jak poekspiłem, pozbierałem sobie e, statystyki. Jak widzicie, Shadią już wykopałem z Aszy, co było jednym z celów. E, tak, i udało mi się zniszczyć tę armię klanu Blizny Duszy, to też było po prostu przyjęcie ataku na zamek, nie? E, I tak, teraz będziemy mogli sobie zbudować mrocznego strażnika i mm, Relagiem będziemy przyjmować ostatni z zamków e, pana pomarańczowego. Swoją drogą, jeszcze u góry gdzieś tam znalazłem jakieś e, więzienie i w nim był Wladimir z szesnastym poziomem w ogóle i miał coś, co mi mogło mega, mega ułatwić rozgrywkę, e, ale nie ułatwiło, bo on nie mógł przekazać tego artefaktu nikomu innemu, mm, więc no niestety nie pykło. E, jeszcze jedna rzecz, bo ty właśnie masz teraz tutaj jeszcze parę fajnych artefaktów i na pewno bym chciał mieć to, bo to jest chyba w ogóle z zestawu. No właśnie, <laughs> no i to jest zajebisty zestaw. E, no to tego nie użyjemy. Dobra, to zetkujemy. I jakby ktoś miał jeszcze jakieś pretensje, może przejdźmy sobie już do walki. Jeśli ktoś by miał pretensje, dlaczego nie pokazałem tego wszystkiego na odcinkach? Smacznej kawusi. Standardowo. Słuchajcie, nie pokazywałem tego wszystkiego na odcinkach, bo kurde, ostatnie cztery odcinki, może pięć? To było cały czas ciupcienia, to wyglądało identycznie jak tamte odcinki. Była walka, e, udało mi się obronić, tylko że zamiast próby wyjścia wracałem do tego, co było, czyli siedziałem cały czas w zamku i starałem się ciągle bronić, nie? Na tym to polegało, na tym polegała cała rozgrywka. To byłoby po prostu cholernie nudne, tak jak poprzednie odcinki uważam, że były po prostu nudne. I szacu- szacunek do was, że e, chciało wam się to wszystko oglądać. Chociaż na poprzednim odcinku, kurde, coś YouTube odwalił, tak mi się przynajmniej wydaje. E, I mega mamy, mega mam obcięty zasięg tam, słuchajcie, bo naprawdę mało osób go zobaczyło w porównaniu do tego, co jest zwykle. No ale dobra, nie będę narzekał. Ważne, że ktoś to obejrzał. <laughs> No i, no i to jest wszystko, słuchajcie. Po prostu wolałem zrobić to poza odcinkiem, bo to było długie i tak w trakcie grania nie miałem na to pomysłu, dopiero musiałem trochę posiedzieć i pokminić nad tym. I tyle. Trzeba ruszyć troszeczkę, słuchajcie, z tą kampanią, bo... Znaczy w ogóle z Heroesami piątymi, bo no idzie mi tak krew z nosa niestety. Co mi się bardzo nie podoba. Już powinniśmy dawno być gdzieś przynajmniej przy ukończeniu tej kampanii, no a tymczasem siedzimy cały czas w jednym i tym samym miejscu, więc no jest to słabe, dlatego trzeba podgonić i podjąłem taką, a nie inną decyzję. Mam nadzieję, że to zrozumiecie i docenicie, bo jednak to ma być głównie z korzyścią dla was, <laughs> żeby to się po prostu dobrze oglądało. No i tyle. No i tyle ode mnie. Przejdźmy sobie już do samej rozgrywki, kochani. A możesz nawet wlecieć, nie boli mnie to.
Jak mi się w niego wbijesz i tak to jest już finałowa walka, także luzik. E, zacznijmy sobie standardowo od e, slowa. Grupówki slowa nawet. E, jeszcze jeden fun fact, mam nowe słuchawki, które są, mm, wiecie, tymi z gumką, nie, w środku. E, poprzednie były jakieś takie z telefonu, mm, bez tej gumki. Teraz bardzo dziwnie mi się rozmawia, bo mam przytłumiony dźwięk na uszach e, i dziwnie słyszysz sam siebie, nie? Więc jest, jest troszeczkę inaczej e, niż to zwykle miało miejsce. No ale e, wydaje mi się, że to nie będzie duży problem do mnie. Kwestia przyzwyczajenia się, nie? E, dobra, wbija się. Swoją drogą, całkiem nieźle grają. Kosztowały całe trzynaście złotych, słuchajcie. Byłem w Actionie wczoraj i dokonałem takiego zacnego zakupu. Eee, więc za tę cenę naprawdę uważam, <laughs> że są zajebistymi słuchawkami. Eee, a tamte już mi przerywały, co zresztą, na co zresztą, zresztą bardzo często narzekałem na odcinkach. Mm. Więc mówię, a wypróbujemy sobie. No i się opłacają póki co. Zobaczymy, a źle. Chciałem dwie jednostki, no nieważne. Hmm. Także zobaczymy sobie, jak będą się dalej sprawować. Daj mi ten grupowy rozkład, zobaczymy. Aha, to działa w ten sposób, że na, na danym obszarze, okej. Okay. Nie testowałem tego jeszcze, słuchajcie, to mi siadło dopiero niedawno tak naprawdę. Więc już przynajmniej wiem, jak to wygląda. Grad meteorytów sieknie mi tutaj? Nie, no jesteście tak słabo ustawieni, dobra. Weźmy coś, żeby po prostu szybciej zakończyć tę bitwę. No akurat może nie lód. Eee... A sieknij mu jeszcze po wozie z amunicją. Pokusz, upokorz, upokurzmy. Eee, niech będzie upokorzony. Dokładnie tak. No, na prostej strzałce, dzień dobry. Słuchajcie, no naprawdę jest to najcięższa dla mnie póki co kampania w tych Heroesach i to się faktycznie potwierdza, bo takie też komentarze słyszałem przed e, rozpoczęciem kampanii Lochu, e, że jest to najcięższa... Co mu jeszcze zostało? Aha, ci prześladowcy, no dobra, spoko. Wejtujmy, niech się ujawnią. Eee, że jest to no najcięższa, słuchajcie, z kampanii. No i chyba tak, chyba mogę to potwierdzić, bo póki co naprawdę idzie mi ciężko. Markal był lightowy, na początku może był delikatnie trudny, potem był już totalny light. No i aktualnie, o, przy okazji cię odkryliśmy. Eh, dzień dobry. A aktualnie, no widzicie, to jest dopiero druga misja, wyglądało tak, jak wyglądało.
I tak oto klan Nocnego Czerepu został częścią mojego. Ten pechowy rok staje się jednak lepszy.
Ten rok póki co dla mnie jest całkiem niezły. Dobra, tutaj mamy wszystkie artefakty, już fajnie. Podejdźmy jeszcze tutaj po czary. E, zapewne nic nowego tutaj nie dostaniemy. No właśnie, wszędzie jest cały czas to samo. Oni w ogóle nie mają magii e, mroku u siebie. No i Shadią zajdźmy tylko tutaj. Przyswoimy sobie zaklęcia od razu. Hmm. Aha, dobra, już mamy zbudowane. <laughs> Sorry, zastanawiam się, ale jakie ty zaklęcia, Shadio? Przecież tutaj miałem wszystkie magii. Nie wiem, nie, nie wiem czego ty mogłeś. Aha, bo tobie przecież wyparowały zaklęcia, nie wiem czemu. E, znaczy mam pomysł taki, że co to nam daje? Zwiększa przychód miasta o pięć tysięcy. dwadzieścia tysięcy przychodów dziennie. E, przyrost o pięćdziesiąt i siłę czaru broniącego się w mieście o dziesięć. Fajne, fajna rzecz. E, czyli jakie teraz mamy przyrosty? Hm, całkiem wpyte. No i dobra. Kończymy tę misję.
Nie nazwałbym się żądnym władzy, ale muszę przyznać, że mieć ją to cudowne uczucie.
No, słuchajcie, bo w trakcie e, nadrabiania tego scenariusza kilka razy wywaliło mi gierkę. E, jak za dużo wczytywałem, potrafiło mi wywalić gierkę do Windowsa. Więc e, może z tego to wynika? Nie wiem, ale nawet jeśli bym chciał się teraz cofać, to <laughs> jest za dużo, za dużo do roboty, żeby to wszystko odzyskać, więc już trudno. Shadia może być nieco osłabiona przez to. Dobra, misja trzecia, słuchajcie. Kultyści. Skoro już wszystko gotowe, Raelag zmierzy się z klanem Blizny Duszy, najpotężniejszym klanem Ixchal. Jeśli go pokona, mniejsze klany nie stanowią żadnego oporu. Jest jednak jeden problem. Plotka głosi, że klan Blizny Duszy jest sprzymierzony z lordami demonów. No i na co ja bym sobie tutaj postawił? Eee... Daj mi jeźdźców.
Decyzja zapadła. Klan Blizny Duszy nie chce ustąpić. Zrozumieją, że to był błąd, kiedy będziemy musieli ich zdrapywać z naszych podeszw.
Możecie sobie podgłośnić teraz troszeczkę dźwięk, bo pewnie jest cicho.
Skąd ta furia, wodzu?
Zrobiliby z nas niewolników przy pomocy nadzorców demonów. Znałem ich kiedyś. Dopóki żyją, nigdy nie poczuję się bezpieczny w Ixchel.
Masz rację, Raelag. Demony to wrogowie nas wszystkich. Klan Blizny Duszy musi zostać zniszczony, zanim jego zgniły wpływ się rozprzestrzeni.
Ale są potężni.
Demony ginęły pod moim mieczem i chętnie skorzystam z kolejnej okazji. Każ Sordalowi zebrać wojska. Wyruszamy na wojnę.
Mm. Zapomniałem wam jeszcze pokazać, yy, gdzie był Graal. Znaczy u Zaaszy. I z tego, co chyba rozumiem, bo <laughs> przyznam się też, że obejrzałem sobie jakieś tam gameplaye z tego, jak ludzie grają tę misję. I wychodzi na to, że yy, nie jest predefiniowane miejsce, gdzie się pojawił Zaaszy, tylko jest całkiem losowe. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo miałem w innym miejscu niż e, ziomeczek z gameplaya. Więc e, jestem w szoku, bo myślałem, że jeśli chodzi o kampanię, wszystko jest predefiniowane, a chodzi na to, że tak nie jest. Dobra, co my tutaj musimy zrobić? To jest jedna z tych chodzonych misji. Przejmij miasta klanu. Nie, dobrze, czyli musimy zdobyć miasta. E, mamy na to jakiś w ciągu tygodnia, okej, dobra, no to to już mi wiele mówi. E, I co, Shadio, ty nie masz tych czarów w końcu? Nie, no masz wszystkie, to czemu mi to wtedy... Nie, coś, coś, coś nie tak zagrało. Nie, no bo wampiryzmu dalej nie masz, czyli dostałaś tylko to, co... Okej. Okej, dobra, rozumiem. Dostałaś tylko to, co miałaś wcześniej. No to uważam, że Raelag jest dalej mocniejszym bohaterem. E, dobra, daj mu w takim razie wszystkie swoje jednostki, kochana. O, macie wszystkie e, machiny wojenne, to jest fajne. No i chodźmy, patronki. Oj, cudownie. Ty też się przyłączysz? Ty już chcesz walczyć. To mniej cudownie. O Jezus Maria. Ale już na to nie mogę patrzeć. Wycofaj się wszystkim. Siebie to w ogóle wycofam w takim razie. Ehm... Czemu wy nie jesteście w jedno połączeni? Otóż to. Dobra, zostańmy w ten sposób. Ehm... Wejtuj. Chodźcie, maleństwa, chodźcie. Pierwsze, co na was uczynię. Niepotrzebnie. Dobra, bij w nią. Ty mi dojdziesz wszędzie teraz, nie? No i właśnie, to jest problem. Hehehe, powinienem jedynki zrobić. Jakoś źle się zabrałem do tej misji, wiecie? Wejdziesz mi w nią teraz? Kurwa, wejdziesz. Mm, ale ty nic nie zrobisz teraz, no dobra. Może Maslow powinien pójść. Ale może jebnięcie jej w ten sposób będzie bardziej korzystne, nie? Ty na pewno tu. Jeszcze raz ją uderz. Mm.
Podejdź tu. Ajajaj, myślałem, że padnie. Dobra, jedna cipka. Z trucizny kolejne dwie padły. Ty już nie grasz, koleżanko. Więc spróbujmy teraz zrobić wszystko, żeby i tamta druga nie grała. E, I się zastanawiam bardzo, czy lepiej rzucić slowa. O czterdzieści procent inicjatywę zmniejsza. Wow. Spróbujmy ją zeslowować. Dobrze, spadła z inicjatywą, o to chodziło. E, ty jesteś niegroźna już dla mnie absolutnie, więc to jest luz. O, ciebie to balista może dobije? Pięknie, o to chodziło. Wal ją. Ty dalej masz kontratak. Ale, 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 ale. Chodź tu. Waituj. Cudownie. Zwaituj jeszcze raz. Rzuć jej desorientację. Desorientacja. I siekaj w nią. Aj, mogłem nią rzucić desorientację. Racja, racja, racja. Zapominam o tym. Ty do niej nie dojdziesz niestety. Ale może jakieś morale? No nie siadły. Ale nie masz kontrataku i to jest dobre. Wal w nią. Wal w nią. I jeszcze jedno uderzenie moją cipą. I jest po tobie. No i elegancko. Wow, ale nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że wreszcie można ruszyć z normalnymi odcinkami, trochę odetchnąć od tego, co tam się działo, nie? W tamtym scenariuszu, bo to była po prostu jakaś abominacja. Okej, coś tutaj mam, jakąś drogę. Hmm. Którędy iść? O jest. Wiecie co, obawiam się, że jednak będziemy musieli tę armię sobie rozdzielić na dwóch bohaterów. Sorki. Tylko teraz trzeba pomyśleć, jak je rozdzielić. Gracz niebieski wykonuje ruch. No dobra. Nie zwróciłem uwagi, czy jest tylko gracz niebieski, czy ktoś jeszcze, ale chyba tylko. Um, jakby tutaj was podzielić? O, w ogóle ci jednego Minotaura zostawiłem. Zróbmy sobie po równi, pochyłej. Swoje mocniejsze czary ma Raelag. W takim razie daj mi tutaj jeszcze ją. I was. Wyzwanie dalej. Ja pitole, tłum ich jest. Dobrze, jeśli nie musimy, to nie walczmy.
Z wami można, jak najbardziej. No właśnie. E, aha, i nie wiem, czy wspominałem o tym na poprzednim materiale, ale... U, dzień dobry. U, dobra, Shadio, wracaj tu. E, halo? Dobra. E, przeskoczył mi... No, coś się dzieje nie tak, słuchajcie, <laughs> dzisiaj z tą grą, bo kursor mi wyskakuje poza, e, poza ekran. Na drugie, na drugi ekran na O B S-a wchodzę, a tak się nigdy nie działa. Więc nie będzie można przesuwać sobie mapy w ten sposób w lewo. No szkoda. O! Jakiś super mocny to ty nie jesteś, ale my oddaliśmy wojsko, nie? Więc... Eee, ciężary. Z tobą się biliśmy w poprzedniej rozgrywce, byłaś też wkurwiająca. Wzmocniona kulka ognia, to było niezłe. Ja ci grupówkę slowa rzucę. Chodź tu. Uhuhuhu. Piękny target. E, krąg zimy, dwieście osiemdziesiąt osiem, kula. I tak was chyba jeszcze mogę zamrozić, nie? Czy nie? A otóż to. Aj, teraz też mnie zamroziłeś, sukinsynu. Nie no, nie rozegramy tego. Bez Shadi tego nie zrobimy. W sensie bez wojsk od niej, nie? No, za dużo ich jest po prostu. Jeśli byśmy mieli, wiecie, czym w ogóle tam damage zrobić, to spoko. E, no dobra, trudno. E, więc trzeba będzie podjąć kolejną próbę, słuchajcie. E, ale już na pewno jest to lepsza sytuacja niż była w poprzednim materiale. Przynajmniej wiemy już, jak to wygląda, nie? Dobra, nie wiem. Główne menu, ok. Przynajmniej wiemy już, jak to wygląda, nie? Kampania, czarnoksiężnik, kultyści, ok. Zaczniemy sobie od nowa. A, nie, bez sensu, daj mi autosave'a. Bo to już trochę jednak jesteśmy do przodu, nie? Daj mi autozapis dwa. Okej, jesteśmy tutaj. Masz tę armię? Nie masz. Zamieńcie się mimo wszystko i daj mi tego Minotaura. Ty daj mu tego zbója. Jeden Minotaur może zrobić różnicę, nie? Idź tu. Naklep go. Serio. Jak to jest, że wcześniej miałeś mniej wojsk? Nie straciłeś nic. Teraz masz więcej wojska i nagle straciłeś.
Wejcik, wejcik, wejcik. A, zwejtowałem ją, ja pitole, ale jestem głupi. Głupi jak był. Dobra, zróbmy mu tylko slowa. Zaraz jeszcze na kogoś desorientację rzucimy. Masz już dojazd? Elegancko, do obu, obu masz. To fajnie. To rzućmy desorientację. Na pięćdziesiąt procent w grupie. To słabo. Wrażliwość w takim razie poproszę. Eee, bum, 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 bum. Typową desorientację. I mam nadzieję, że nam starczy many na następną bitwę, nie? Chodź, chodź, malutki, chodź. Elegancko. Ten już nie gra. Może ty go zestrzelisz? Niestety nie. Ale może balista potrafi. Nie w tę stronę. No dobra, nieważne. Tutaj ty raczej kończysz, no właśnie. No, matronko, dobijesz czy nie dobijesz? Nie dobijesz. Ale ty już dobijasz. Okej. Zwierzę to Shadia, Shadia, Shadia. U, wyzwanie jest dalej. Czy to nie będzie takie proste, jak myślałem? Może do mnie wyjdziesz, to bym się sam naklepał chętnie w polu. Hmm? Wyszedł i się schował. No dobra. Jak takiś mądry. Jak takiś mądry, to trzeba będzie cię zaatakować ten zamek. Ale to, moi kochani, już w następnym materiale. Jutro o osiemnastej, bo dzisiaj już <laughs> niestety nie mam na tyle czasu, żeby przeprowadzać kolejną bitwę. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, na razie.